Actually,
Uważaj na głowę.
watch your head for a second.
Muszę to sprawdzić.
Have a look at this.
Dlaczego rozwalasz sufit?
Because this might not be good news.
To nie będzie dobra wiadomość.
Oh no.
Hey, use your words.
Yeah.
I need to
My brain is working So right now, this beam take all the way from above the floor.
Mój mózg próbuje pracować. Belka, która podtrzymuje piętro, powinna przebiegać tędy.
It's supposed to come up right here. So the joists the fireplace are running this way.
Dźwigary nad jadalnią biegną w tę stronę.
Okay.
But they're scissoring on top of this wall.
Ale nie są wystarczająco długie, żeby ta belka się o nie oparła.
They're not quite long enough to keep up by this beam. So
And in English, that means?
Mówiąc wprost, może być różnie.
that could mean a bunch of different things. That could mean we might have to move
Na przykład trzeba będzie przesunąć belkę albo dołożyć nowe dźwigary. Zrób większą dziurę, musimy wiedzieć, co robić.
the structural engineer to
Tego dowiemy się od inżyniera.
Oh.
Yeah.
They're expensive.
Oni są drodzy.
Yeah.
Tak.
Well, that brought a quick end to
Ta ściana musi jeszcze chwilę postać, ale mamy wiele innych rzeczy, których trzeba się pozbyć.
there's still a lot more in the house for him to get rid of, including
Na czele z kominkiem, którego właściciele nie lubią.
It also gives me a chance
Zabieram ich do odnowionego domu, żeby poznać ich poczucie.